Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj powiem parę zdań, jak straciłeś prawo jazdy za alkohol. Oczywiście było to tylko wykroczenie, natomiast ponieważ bierzesz inne leki, masz inne choroby, przy okazji niestety jest podwyższony poziom G G T P, czyli podwyższony poziom prób wątrobowych i orzeczenie z lokalnego wojewódzkiego ośrodka jest negatywne, prawda? I ta osoba miała w połowie czerwca zabrane prawo jazdy za jazdę pod wpływem alkoholu, wyrok sądu sześć miesięcy, czyli teoretycznie już teraz w grudniu mogłaby jeździć. Oczywiście skierowanie ze starostwa, kurs reedukacyjny, psychotesty zaliczone. Natomiast dwa tygodnie temu była w WOMP-ie, w piątek otrzymała negatywny wynik i doktor, ten lekarz przekazał, że G G T P jest za wysokie, wynosi ponad sto pięćdziesiąt jednostek i teoretycznie nawet brane te choroby, które są tam, reaktywne zapalenie stawów, wrzodziejące zapalenie jelita grubego i przyjmowane leki, jest ten wynik za wysoki. W rozpoznaniach jest wpisane biochemiczne cechy uszkodzenia wątroby, podejrzenie szkodliwego używania alkoholu, zalecenia dalsze leczenia w miejscowej przychodni pod kontrolą poradni specjalistycznych, konieczna diagnostyka wysokiego poziomu G G T P. Przekazano, że można się odwołać od tego wyniku. I teraz mam pytanie, czy mam się odwoływać? Jeżeli tak, to jak to zrobić? Co ewentualnie powinniśmy zawrzeć w takim odwołaniu, aby było dobre, aby odwołanie się udało? Czy w międzyczasie, jeśli odwołanie będzie trwało dłuższy czas, po weryfikacji i poprawieniu wyników możemy się udać ponownie do WOMP-u? Czy powinniśmy się udać do jakiegoś specjalisty dotyczącego wątroby po zaświadczenie, prawda? No i prawda jest tutaj taka brutalna, że ci z WOMP-u nie piszą, że no, że pijesz definitywnie, prawda, czy nie pijesz, tylko piszą, że jest podejrzenie szkodliwego um, używania alkoholu, prawda? No a jak jest podejrzenie, to y, trzeba to jakoś wyjaśnić, prawda? No i problem jest taki, że Pomimo, że tu jest sprawa ewidentna, są choroby, są leki, szkodliwe działanie nie tyle alkoholu, co, co tych leków i, i chorób zasadniczych, no to oni, oni, oni po prostu tak sobie piszą i dają orzeczenie negatywne. Natomiast samo odwołanie w tym momencie to jest po prostu strata pieniędzy, jeżeli niczego nowego nie wniesiesz, prawda? Czyli dobrze tutaj widz pisze, że najpierw by trzeba załatwić jakiś dokument od lekarza leczącego, że to, no, że jest tutaj ta wątroba u, u, uszkodzona lekowo. No i fajnie by było załatwić od lekarza psychiatry lub terapeuty uzależnień, że ta osoba nie jest uzależniona, prawda? Coż tu mogę więcej powiedzieć? W tym przypadku złapanie klasyczne, prawda, jakieś wyrywkowe badanie kierowców. Pierwsze, pierwsze, pierwsze badanie było zero przecinek dwadzieścia sześć, drugie też było zero przecinek dwadzieścia sześć, trzecie zero przecinek dwadzieścia trzy, liczę szczęśliwie tutaj <coughs> zakwalifikowano to jako wykroczenie i zakaz prowadzenia na sześć miesięcy, prawda. No zobaczymy, jak się ta sprawa potoczy, ponieważ ci państwo chcą się skonsultować ze mną jeszcze telefonicznie, prosili tam o jakichś lekarzy w ich miejscu zamieszkania. No, szczerze mówiąc, no aż takich znajomości to nie mam, żebym coś potrafił pokazać na drugim końcu Polski, kto jest jakimś lekarzem sensownym, kto mniej sensownym, prawda? Największy problem tutaj widzę z uzyskaniem y, jakiegoś zaświadczenia od psychiatry, prawda? I dobrze tutaj Akolo, Atkolo napisał, zanim pójdziesz do W O M P, zrób sobie badania testowe dzień przed. Ja to zawsze radzę te badania testowe, przynajmniej po to, żebyś, może nie, nawet nie dzień, nawet z tydzień wcześniej, żebyś potem miał jakieś porównanie, co ci wyszło złego, no i żeby potem w WOMP-ie nie gadali, co sobie chcą gadać, prawda? Zalecam taki troszeczkę większy Zakres badań, czyli cukier, bo i tak ci będą ten cukier badać, a jak wyjdzie podwyższony, to cię dyskwalifikuje. To G G T P, ponieważ i tak będą badać. Aspatalat, bo to są klasyczne próby wątrobowe i tak zwane C D T. To C D T to jest wskaźnik jakiś taki alkoholowy i no jak masz C D T, że nie piłeś, prawda, ostatnie dwa trzy tygodnie, to z dużym prawdopodobieństwem nie, nie piłeś też częściej, prawda. No i to w zasadzie ten przypadek, omówienie tego przypadku by się na dzisiaj, omówieniem tego przypadku na dzisiaj by się skończyło. Jeżeli chodzi o pracę mojej firmy, to być może dalej słyszysz, że jestem, yy, mam jakieś zapalenie krtani, pomimo tego, że już choruję trzeci tydzień. Chrypę na pewno słychać. W nocy mam jakieś ataki suchego kaszlu i chcesz czy nie chcesz, chcesz czy nie chcesz, po prostu musisz swoje odchorować. Co miałem wziąć tam jakichś leków, to sobie wziąłem. Mam nadzieję, że z tydzień i przejdzie, prawda? Natomiast przy okazji siła złego na jednego, jeden dzieciak rozbił rano wazę stojącą na oknie, drugi po południu wybił sobie zęba, prawda? Jeszcze psycholog tam uwalił jednego jakiegoś pacjenta, który starał się o pozwolenie na broń. Coś tam bardzo słabo wyszedł na testach i pomimo tego, że raczej z reguły wszyscy zdają, to tego dnia niestety nie zdali wszyscy, prawda? I tak to było. Jeżeli masz jakieś do mnie pytania, to szybko zadawaj. Nie będę dzisiaj nie będę dzisiaj za dużo przedłużał sprawy, szczególnie z tego powodu, że po prostu to gardło mnie ciągle boli. Właśnie miałeś próbkę tego, co mnie, co mnie, co mnie spotkało, prawda? Niestety dzieciaki jakoś tam powoli jakoś powoli wydobrzały. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, to dalej jestem chory, prawda? Także Marek Marek, witam, mieszkam w Holandii, miałem kilka ataków padaczkowych w Polsce. Yy, tego nie miałem, czy jak przyjadę na badania do W O M P, czy oni padaczkę wykryją w Polsce? Nigdy nie miałem ataków. No, z tą padaczką to jest tak, że no teoretycznie się powinieneś przyznać, prawda? Yy, miałem kiedyś takiego gościa, który starał się tam o jakieś badanie, no i ja mu tam zasugerowałem, że ta, ta miał jakąś tam bardzo taką jakąś słabą postać padaczki, że tam w czasie snu raz na pięć lat. No ale zasugerowałem mu może, żeby tam oszczędnie gospodarował prawdą ten gość. Gość jednak był taki pryncypialny, że się przyznał. No jak się przyznał, no to nikt go już wtedy nie żałował i dostał orzeczenie negatywne tam z jakiegoś powodu, prawda? Nie pamiętam dokładnie, o co chodziło, ale także musisz tutaj, no raczej doradzam mówienie prawdy. Natomiast jeżeli miałeś ataki padaczkowe, to raczej dyskwalifikuje cię to z prowadzenia pojazdów mechanicznych na jakiś okres, prawda? Na okres taki, że te, te ataki po prostu miną ci, nie będziesz miał ich przynajmniej przez dwa lata. Dobra. Yy, moi kochani, hangoucik dzisiaj krótki, także na dzisiaj kończę. Jeżeli oglądasz już w powtórce, to zrób, napisz swoją opinię w komentarzach do tego wideo. Trzymaj się, cześć i do następnego razu.